John Maxwell powiedział, że rzeczy rodzą się i umierają z powodu przywództwa. Jak co roku zapraszamy wszystkich na naszą konferencję S4 do Wodzisławia Śląskiego. W dniach od 2 do 4 czerwca bieżącego roku będziemy gościć bardzo wybitnych mówców z Australii. Nasze umiejętności przywódcze są trochę jak ta droga w budowie. Cały czas je rozwijamy, cały czas je budujemy, aby móc dotrzeć skutecznie do celu. Dlatego wierzymy, że skuteczni i dobrzy przywódcy to także ci, którzy rozumieją zasady przywództwa i rozwijają je. W tym roku będziecie mieli okazję uczyć się od najlepszych. Podczas naszej konferencji będziemy gościć Steve'a Penny. Steve był założycielem kościoła King's Church w Queensland. Ten kościół został założony na prowincji i rozrósł się w ciągu 10 lat do blisko 2000 członków. Sam miałem okazję obserwować służbę Steve'a i muszę powiedzieć, że jest to człowiek niezwykle obdarowany jako przywódca, posiadający ogromną wiedzę, którą może także przekazać dla ciebie, abyś stał się lepszym liderem, pastorem swojego kościoła. Kolejnym mówcą będzie LINDSAY CLARKE, który ze swoją służbą Metamorphic założył 2000 zborów na Dalekim Wschodzie, między innymi w Wietnamie, w Laosie. Jego służba jest świadectwem ogromnej potęgi siły pomnożenia, ponieważ te 2000 kościołów pomnożyło się blisko do 9000. Kolejnym mówcą jest PHILIP CAMDEN, który jest pastorem rozwijającego się kościoła także w Australii. Philip także współpracuje z rządami Nigerii i Ugandy w zakresie przywództwa, rozwijając politycznych przywódców i gospodarczych w tych afrykańskich krajach. Jeszcze raz zapraszamy wszystkich pastorów i liderów 2 do 4 czerwca bieżącego roku. Kościół Filadelfia, Wodzisław Śląski. Jeszcze raz, jesteś liderem, pastorem, serdecznie cię zapraszamy. Pamiętaj, twoje umiejętności przywódcze są jak ta droga w budowie. Ciągle powinieneś się rozwijać i budować, aby być lepszym przywódcą. Także znajdź czas i bądź z nami. Więcej na filadelfia.org.pl.